Bardzo przepraszam, złapałam już infekcję, ledwo zaczęła się jesień. Ja już mam katar, kaszel, chrypę, zaatakowało mi struny głosowe. Na swoje usprawiedliwienie dodam, że pogoda była wyjątkowo kapryśna. Jednego dnia było 20 parę stopni, a drugiego zaledwie 10. Oczywiście nie użalam się nad sobą, wyzdrowieję i co zrobię? Przede wszystkim zaszczepię się przeciwko grypie, bo to jesienią jest bardzo ważne i Państwa też do tego namawiam. Katarzyna Sudnik, żyj zdrowiej, zapraszam. Torakochirurgia to jedna z trudniejszych specjalności medycyny. Zabiegi odbywają się w obrębie klatki piersiowej na narządach, przez które przepływa 100% rzutu serca. Płuca mają ogromną powierzchnię. Niestety o powikłania i różnego rodzaju problemy pooperacyjne nie trudno. Większość zabiegów lekarze starają się wykonywać laparoskopowo, a więc mało inwazyjnie. Takich zabiegów wykonuje się aż 80%, ale 20% to zabiegi torakochirurgiczne, które wymagają otwarcia klatki piersiowej. Tutaj z boku nacięcie jest bardzo duże. My jesteśmy w Dolnośląskim Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii, gdzie właśnie na sali operacyjnej trwa taki zabieg. Są to rzadkie zabiegi, bardzo trudne, wymagają ogromnej precyzji i wielogodzinne.
Pacjent z nowotworem płuca. Jest to rozpoznany rak gruczołowy i jest to nowotwór, który po konsultacji wielospecjalistycznej, po naszej konsylium wielospecjalistycznym został zakwalifikowany do zabiegu operacyjnego,
Lekarze będą usuwać cały górny płat płuca. Planowany jest także zabieg bronchoplastyczny, bo być może trzeba będzie dokonać plastyki oskrzela.
ponieważ nowotwór jest tak zaawansowany, że intencją jest leczenie radykalne.
Zaawansowany nowotwór, to znaczy pacjent nie miał żadnych objawów, że nie czuł, że ten nowotwór się rozwija?
Rak płuca jest podstępnym nowotworem, daje późne objawy. Te objawy są niecharakterystyczne. Dobroczynnym objawem jest krwioplucie, bo wtedy nas przestraszy i pójdziemy do lekarza.
Pacjent miał niecharakterystyczne objawy, odczuwał zmęczenie, kaszlał, często miał infekcje, zwykłe wydawałoby się przeziębienia. Pacjent palił?
Palił.
Nadal pali?
<laughs> Dobre pytanie. Nie. Od 10 dni nie palę.
Zabieg trwa już ponad 1,5 godziny, a chirurdzy nadal mają problem z odpreparowaniem guza. To decydujący moment operacji.
Mamy dosyć miejscowo zaawansowaną chorobę. Zmiana przylega do głównych naczyń, które teraz uwalniamy właśnie, żeby wykonać tę resekcję w zakresie resekcji radykalnej. Kamil, poczekaj, on tu jeszcze puścił. No także to jest taki moment dosyć.
Bo to nawet nie chodzi o to, że ten guz jest duży, tylko w takim kiepskim miejscu.
Nie chodzi o wielkość, tylko lokalizację, dokładnie.
Podczas takich zabiegów, gdy przecięta jest klatka piersiowa z boku, konieczne jest specjalne znieczulenie pacjenta.
Specyficzne znieczulenie. Pacjent jest znieczulony ogólnie, wentylowany na jedno płuco. Oprócz tego ma założone znieczulenie zewnątrzoponowe. I takie znieczulenie jest najlepszym znieczuleniem do otwarcia klatki piersiowej.
Po takim zabiegu pacjenci odczuwają ogromne dolegliwości bólowe, dlatego także później konieczna jest opieka anestezjologiczna.
Dajemy leki znieczulenia miejscowego zewnątrzoponowo, to jeszcze pacjent dostaje leki do żyły, ma tak zwaną pompę PCA, czyli sterowaną przez pacjenta i w każdej chwili może nacisnąć sobie guziczek i podać do żyły dawkę leku narkotycznego w tym przypadku.
Pacjent sam decyduje o tym, ile i kiedy potrzebuje leku przeciwbólowego.
Z reguły taki silny bodziec, jak wiadomość o tym, że mamy nowotwór, dopiero wtedy pacjenta jakby nakłania do rezygnacji z palenia papierosów. Tak na przykład w tym przypadku pacjent palił przez wiele lat paczkę papierosów dziennie i nie był w stanie rzucić tego palenia. Natomiast wiadomość o nowotworze spowodowała, że przestał palić następnego dnia. Jest to niezwykle trudny <laughs> temat. Wypadałoby rzeczywiście szerzyć tę wiedzę, jak szkodliwe jest palenie papierosów.
Palenie papierosów powoduje wysokie ryzyko zachorowania na nowotwory przełyku, krtani, gardła i płuc. Zwiększa znacznie prawdopodobieństwo chorób układu sercowo-naczyniowego, takich jak miażdżyca, choroba niedokrwienna serca czy zawał serca. Wieloletnie palenie papierosów skutkuje pogorszeniem pamięci, drażliwością, depresją, zaburzeniami emocjonalnymi i problemami ze snem. Przed pacjentem jeszcze długa droga do zdrowia.
O rokowaniu i dalszym postępowaniu decyduje tak naprawdę wynik badania histopatologicznego. Po jego otrzymaniu weryfikujemy ten wynik przedoperacyjny i przede wszystkim Konkretne badania dotyczące węzłów chłonnych i to de facto decyduje o postępowaniu pooperacyjnym. Czy będzie to leczenie systemowe, czy uzupełniająca chemio, radio, immunoterapia. To wszystko będzie zależało od wyniku badania histopatologicznego.
Rak piersi jest najczęstszym nowotworem złośliwym u kobiet w Polsce. Co roku taką straszną diagnozę słyszy 22 tysiące kobiet. Co dziesiąta od razu dowiaduje się, że ma nowotwór w stadium zaawansowanym. To znaczy, że leczenie będzie trudniejsze, a rokowania gorsze. 40% kobiet trafia do specjalistów zbyt późno. 60% kobiet ma szansę na wyleczenie i to są bardzo złe dane, dlatego że na świecie dużo więcej kobiet trafia wcześniej i dużo więcej kobiet później zdrowieje, aż 70-90%. To pokazuje, jak dużo w Polsce mamy jeszcze w tym temacie do zrobienia. Pani Danuta jest dziedzicznie obciążona chorobami nowotworowymi. Wielu jej najbliższych umarło na raka, dlatego od lat dbała o siebie.
Badałam się, kontrolowałam, było wszystko w porządku.
Przez ile lat?
21.
I raptem co?
Raptem za 2 lata okazało się, że jest rak złośliwy.
Pacjentka szybko trafiła do szpitala na badania.
Najpierw biopsję pobierałam, zrobili mi, wyszedł złośliwiec. Załamałam się troszkę, no ale później jakoś sobie dałam radę z tym.
Pacjentka jest już po operacji i wychodzi do domu. O dalszym leczeniu lekarze zdecydują po wyniku badań histopatologicznych, ale im szybciej rak jest wykryty, tym lepsze są rokowania. Dlatego badania profilaktyczne są najważniejsze.
Wystarczyła jedno spojrzenie i rozmowa z lekarzem, który spojrzał mi głęboko w oczy i powiedział: Pani Krystyno, proszę przychodzić na badania kontrolne. I pani Krystyna przychodziła.
Wrocławiankom Dolnośląskie Centrum Onkologii przez wiele lat wysyłało zaproszenia na profilaktyczną mammografię. To też uratowało wiele żyć.
Dostałam zaproszenie, w skrzynce znalazłam na mamografię i dzięki temu zaproszeniu okazało się, że mam guza i ten guz jest złośliwy. I tak się rozpoczęło w ogóle moje leczenie.
Czyli nie wyrzuciła Pani tego zaproszenia?
Nie, żeby nie to, to po prostu kwestia pół roku i byłoby już, nie byłoby o czym rozmawiać.
W Polsce od lat z badań mammograficznych kobiety mogą korzystać za darmo i praktycznie bez kolejki. Kolejek nie ma, bo chętnych też nie ma. Ostatnie dane są dramatyczne. Średnia zgłaszalność na mammografię wynosi 45%, ale są gminy, w których z tego programu korzysta zaledwie 5% kobiet.
To jest właśnie wielką tajemnicą, której do końca nie potrafimy rozszyfrować. Jest to najczęstszy nowotwór u kobiet.
Rokowanie w tym nowotworze jest bardzo dobre. To jest ten właśnie nowotwór, gdzie najwięcej możemy zrobić jako lekarze, czyli w zasadzie możemy wyleczyć pacjentów pod warunkiem, że ta choroba będzie rozpoznana wcześniej.
Już od listopada program profilaktycznych badań mammograficznych będzie rozszerzony i panie od 45 do 74 roku życia będą mogły z niego skorzystać.
Wszystkim paniom, które są czy młode, czy starsze, bardzo proszę, żeby sobie urobiły tą USG czy mamografię, bo to naprawdę, jeżeli ktoś wcześniej odkryje, że jest coś nie tak, to będzie naprawdę wyzdrowieje, a jak będzie za późno, to już będzie za późno. Wy też się badajcie.
Październik jest miesiącem walki z nowotworem piersi. Szczepionka przeciwko HPV jest jedyną na świecie szczepionką, której zasadniczym celem jest zapobieganie nowotworom. To jest szczepionka, która jest szczepionką profilaktyczną, zapobiega zachorowaniu na raka szyjki macicy, ale nie tylko. Zapobiega także nowotworom na przykład odbytu i sromu. We Wrocławiu przez wiele lat z takich szczepionek za darmo, bezpłatnie, bez kolejki mogły korzystać dzieci 12-13-letnie, zarówno dziewczynki, jak i chłopcy. Wyszczepialność była na bardzo wysokim poziomie, ponad 73%. Teraz ten program przejęło Ministerstwo Zdrowia i natychmiast widać, że brakuje edukacji. Dlatego z taką kampanią znowu wkracza miasto.
Ze środków samorządu Wrocławia prowadzimy bezpłatne szczepienia HPV, które mogą nas uchronić od raka szyjki macicy, to w przypadku dziewczyn, ale także chronią, ponieważ wirus HPV może wywołać raka odbytu, raka prącia, raka głowy. Dlatego też od 3 edycji tego programu szczepimy chłopców. I teraz, co jest ważne, od 1 czerwca te szczepienia są powszechnie dostępne, są finansowane ze środków publicznych, już nie właśnie samorządowych. Ja się z tego bardzo cieszę, ale do tego potrzeba jest akcji edukacyjnej. Dlatego chcemy zachęcać wrocławianki, wrocławian, aby pamiętali, że jest taki program, że w ten sposób mogą zminimalizować ryzyko wystąpienia tych złych chorób u swoich dzieci w przyszłości. Chcemy powiedzieć, że ten program jest bezpieczny. My go od 13 lat realizujemy. Tutaj nie ma żadnej dyskusji, czy ta szczepionka jest właściwa, czy nie. Ona jest po prostu właściwa.
Jestem mamą dwójki chłopców, jednego trzynastolatka, który właśnie został 2 lata temu zaszczepiony i półtorarocznego, który czeka z nadzieją, że te szczepienia nadal będą darmowe.
Będziemy starali się być z tą informacją o tym, że te szczepionki są, że są ważne, że pomagają, zabezpieczają dzieci w przyszłości przed wystąpieniem nowotworu w przestrzeni miejskiej, zarówno na 50 City Lightach, w MPK, Będziemy wysyłać też poprzez Librusa informacje o tym, że te szczepienia są, że można się zapisywać, że można się rejestrować poprzez infolinię ogólnopolską, poprzez konto pacjenta albo poprzez kontakt z podstawową opieką zdrowotną.
Po pierwsze, ochronimy nasze dzieci przed możliwością zarażenia się tym wirusem i dalszych konsekwencji choroby, które ten wirus wywołuje. Druga kwestia, że chronimy też partnerów seksualnych naszych dzieci, żeby nie roznosili w ogóle tego wirusa, tak? Więc to są jakby dwa aspekty. No i inwestycja w zdrowie naszych dzieci i chronienie ich przed tym, żeby w przyszłości może nie było mniejsza zachorowalność na nowotwory.
Zarówno ja, jak i moi koledzy możemy być dumni, że my jako lekarze z Centrum Onkologii poszliśmy do tych rodziców, bo to była taka oddolna akcja, która z pewnością przyniosła bardzo fajny oddźwięk.
Ponad 73% dziewcząt zostało zaszczepionych, a chłopcy, którzy byli szczepieni w ostatnich trzech edycjach, również w bardzo wysokim, powyżej 60% odsetku są zaszczepieni. Czyli co nam to daje? To nam daje, że następne generacje wrocławian będą po prostu zdrowsze.
Wpisanie szczepienia przeciwko HPV do kalendarza szczepień jest też bardzo ważnym osiągnięciem, ale nadal do tego potrzebna jest edukacja. Niezbędna jest odpowiednia wiedza, nie straszenie, tylko informacja, że jest narzędzie, dzięki któremu naprawdę możemy zmniejszyć zachorowanie i na raka szyjki macicy, na raka odbytu, na raka prącia, ale także bardzo mi bliskie nowotwory głowy i szyi.
Zależy nam na wysokiej wyszczepialności. Postanowiliśmy, że utrzymamy tą część edukacyjno-promocyjną, tak żeby odpowiadać na wszystkie pytania, informować o tym, jakie znaczenie szczepienia HPV mają w kontekście nowotworów.
Kiedy zaczynaliśmy kilkanaście lat temu ten program, mówiliśmy o tym, że każdego dnia 10 kobiet zachorowuje na raka szyjki macicy, a 5 umiera z powodu tej choroby. I w rzeczywistości, patrząc na to, że w tej chwili te wskaźniki mówią o 6 kobietach, które zachorowują, a 4, które umierają, to widać, że coś zostało zrobione.
Specjaliści podkreślają od lat, szczepienia przeciwko grypie są bardzo ważne. Po pierwsze, zapobiegają w ogóle temu, że zachorujemy, a po drugie zmniejszają powikłania po grypie, a one są tak naprawdę najważniejsze, bo co może być gorszego od zapalenia płuc, zapalenia mięśnia sercowego, zapalenia oskrzeli, zapalenia górnych dróg oddechowych. Naprawdę widziałam, proszę Państwa, pacjentów, którzy po przechorowaniu grypy mieli serce nadające się tylko i wyłącznie do przeszczepu. Namawiam do szczepienia się, to najwyższy czas, warto zrobić to dla siebie i dla swoich bliskich. W tym programie to już wszystko. Zapraszam na kolejne Żyj zdrowiej.